W skończonym ciągu arytmetycznym AN pierwszy wyraz A1 jest równy 7 oraz ostatni wyraz AN jest równy 89. Suma wszystkich wyrazów tego ciągu jest równa 2016. Oblicz, ile wyrazów ma ten ciąg. Żeby rozwiązać to zadanie, to wystarczy, że skorzystamy ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego, którą tutaj mamy podaną. Napiszmy sobie, że suma Sn, n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego, wyraża się wzorem pierwszy wyraz A1 plus ostatni wyraz AN podzielić na 2 razy n. My tutaj prawie wszystko mamy. Mamy sumę Sn, ona jest równa 2016, no to podstawmy od razu. 2016 równa się A1, pierwszy wyraz też mamy, on jest równy 7, plus AN też mamy. N-ty, ostatni wyraz jest równy 89, czyli tą sumę dzielimy przez 2 i mnożymy razy n. N musimy obliczyć, czyli liczbę wyrazów, no to po prostu rozwiązujemy to równanie i będziemy mieli wynik. Przepiszmy lewą stronę bez zmian 2016, a po prawej stronie mamy 89 plus 7 to jest 96, podzielone na 2 daje 48n. No i teraz dzielimy obustronnie to równanie przez 48 i otrzymamy n. Napiszmy, że n to się równa 2016 na 48 i to jest równe 42. Tyle wyrazów liczy nasz ciąg arytmetyczny.